<laughs> Fajnie. <laughs> No, tak? Fajnie było słychać z daleka? No. Czekaj, niech chwilę pochodzi. Niech ten olej tak... Nie, fajnie po zimie ci powiem, nie jeździłem długo, kurde idzie, nie? Chcesz się przejechać?
Kurde, ja takim czymś nigdy nie jechałem.
Co? A przejedź się. No zobacz se.
Gaz jakoś inaczej, nie?
Co?
Gaz jakoś inaczej.
Tutaj masz gaz. Aha, ja światła wyłączyłem? No, teraz są. Zobacz, jak to się jeździ quadem. Ty nigdy quadem nie jeździłeś, nie? To uważaj na skręcanie. Tu sobie gdzieś pojedź albo tutaj, na polną drogę. No. Nie no, quady są spoko ogólnie. Fajnie się jeździ. Mówię, to nie jest to samo co...
Biegi są normalnie, na dół.
Tak, jedynka jest w dół, a resztę masz w górę, nie?
No, no, no.
No, mówię, trochę inaczej niż motocyklem. Pewnie ci się będzie źle skręcało, wiesz?
O, o.
No.
A gaz jest normalnie, czy to?
A odpalasz go tutaj, jakby ci zgasł, nie? W sensie, będziesz miał włączony zapłon, a tu masz... E, tym przyciskiem się go odpala, nie? Tym.
A, tym się odpala.
No. No, pierwsza jazda twoja, na quadzie. <laughs> No, ale jeździsz S V i V Maxem. No, S V fajna, wyczyszczona.
No, S V ostatnio troszkę umyłem.
No, widzę, widzę, że jest wypicowana. No, to zobaczymy jak ten. Jak ci pójdzie. Tak, tak, tu jest gaz, dokładnie, no, na palcu. <laughs> No, tu ma taką drogę akurat fajną, bo... Bo po prostu nie ma tutaj żadnego ruchu, to jest taka typowo droga, <clears throat> droga polna. My ją nazywamy Starą Opolską. I tu sobie może przejechać, tu nie ma żadnych drzew. Ani nic takiego, co mógł sobie by jakąś krzywdę zrobić. Także jest bardzo bezpiecznie. A tutaj widzicie, jedzie sepyrka, zaraz zawróci. Nawet nie, kask miał, kask miał, to dobrze, że miał, kask jest ważny. No, ale jak na pierwszy raz po ścigaczu, to naprawdę bomba jest. O, nawet fajnie się wygląda na tym quadzie, się fajnie prezentuje. No.
Kurde, nie jest to takie proste. <laughs>
Co, nie jest takie proste?
Ciężko mi się do tego gazu przyzwyczaić, ja to bo...
No, no.
No, no wiadomo, tak jest inaczej całkiem, nie?
No, no.
No, wstecznego nie ma, nie?
Co?
Wstecznego...
No, no.
O?
Mówię, że nie ma tego roll gazu, nie?
No, no, to, to, to.
To ci przeszkadzało, no.
Ale... Biegu wstecznego też nie ma, nie?
Ma. Tu.
Ma wsteczny?
Tu.
Aha. <laughs>
Ale to... Ja jeżdżę bez. Ja nie używam tego, nie?
No tak, wiadomo, masz sprawny, umiesz go tak...
No. No, no.
Ja tam próbowałem zarzucić, ale to jakoś nie...
No, no.
<laughs> Ale całkiem inna jazda, motocyklem to...
Czekaj, go zgaszę?
<laughs>
No jest inaczej, nie?
No inaczej, całkiem inaczej.
A zawracałeś nim normalnie, czy musiałeś go odepchnąć?
<laughs> Oderwałem.
Odepchnąć, no to właśnie widziałem.
No troszkę wąsko było.
No, no.
A wiadomo, ty to se narzucisz, a ja, <laughs> ja to tak średnio.
No, no, ale to wiesz, pierwsza jazda i tak dobrze ci poszła, nie?
No, <laughs> nie wysypałem się.
Na tym, co?
Nie wysypałem.
No, to ten. A coś ci kapnęło tam.
No, no, faktycznie.
Tak teraz przedtem się przy, przyjrzałem, nie?
Ja sobie ten olej wymieniałem, ale... Jak patrzyłem gdzieś, to się troszkę pociło.
A tu gdzieś na uszczelce gdzieś?
Widać, widać na uszczelce troszkę.
Ale od filtra czy od czego?
Filtra, od filtra.
No, no, to dziwne. Aha, czy za słabo dokręcony myślisz?
Może, może się rozgrzała troszkę. Troszeczkę puściło.
No, no.
A może nie. Nie te.
A ten taka jedna tylko jak kapło lekko i ten to...
No, ale widać, że przy uszczelce troszkę.
To tam pół biedy, nie?
No co, teraz siadasz na tego?
No to spróbuję. Mam nadzieję, że kamery nie zgubię, wiesz? Trzyma się jeszcze? Kamera? Trzyma się. Bo ona jest tak zrobiona, ale...
O, to siadaj, teraz jest.
<laughs> Ja się tu przyjadę po tym, bo jak mi ona odpadnie, to przynajmniej ją ściągnę, nie?
No tak.
No. Ale ciepło jest. Powiem ci, że myślałem, że jest zimno. Nie jest wcale źle. Brm, brm, drugi raz.
Światła włączyć?
Co?
Światła, bo tu nie są automatyczne.
<laughs> A ja też nie mam automatycznych tu. Czekaj. Co jest?
Nie, on czasami
O, blokuje się stacyjka. Dobra. Na luzie jest.
sprzęgłem.
Ze sprzęgłem. O, ja pierdzielę. Czekaj, tu jest wydech. Zajebiście!
Kurde, jakby tak quad chodził głośno, to byłoby zajebiście, nie? A ty masz światła, trzeba włączyć tu, no.
Tak?
Nie, miałem, miałem, no.
Włączone.
Dobra, trzeba zrobić przejażdżkę. <laughs> No zobaczymy, jak to jedzie. Tylko w którą stronę pojechać? Tu pojedziemy, a tam zawrócimy. Łohoho! Czekaj, bo ja muszę wyczuć go, wiesz? Po tej zimie to jest, mówię, każdy motor jest inny. Więcej gazu muszę dawać. Więcej gazu, jedziemy. Łohoho! Ale w tym kasku offroadowym to się nie da jechać, ja pierdzielę. Ale zajebiście głośny motor. Uhuhu! Nie no, kurde, zajebiście. To jest S V. O, kręcimy filma dla was. Dzisiaj składa na S V. I zawracamy. No. Łohoho, ale zawiewa w tym kasku, naprawdę. Ale swoją drogą fajnie to przyspiesza, wam powiem. Jak na taką maszynkę, to całkiem spoko jedzie. Zaraz mi kask odpadnie, także zwalniam. Uhuhu. Kamery nie zgubiłem, to jest zajebiście. <laughs> Fajnie. Czekaj, zaparkujemy gdzieś tu.
Myślałem, że mi kask odpadnie, wiesz, jak jechałem.
Jak jak?
Myślałem, że mi kask wyrwie, bo zaczęło wiać, nie?
A no tak, ja kiedyś jak, jak zaczynałem nią jeździć, to jeszcze tego kasku nie miałem, tylko w enduro jeździłem, nie?
No, no.
Kurde też tak.
No, ale powiem ci, że dźwięk ma niesamowity.
W nocy, w nocy to fajnie widać ogień jak.
No, no, no. On tu tak fajnie tych zdolnych obrotów, jak dasz gazu, do pięciu tysięcy ma ładny dźwięk, nie? Zajebiście chodzi. Kurde. Ja nie ubrany na motor, mi aż zimno było, jak jechałem, nie mówię, nie wiem, za sto pięćdziesiąt chyba jechałem. Tam szybciej, nie wiem ile miałem, sto? sto sześćdziesiąt, <laughs> bo tam sto mil było, nie?
No tak, nie?
No mówię, kurde, nie, ten gaz zaczął mi wyrywać z głowy, nie? Ale mówię, zajebiście chodzi. Rewelacja normalnie. Dobra.
Ten quad jest najlepszy w tym motorze. <laughs>
No. Nie no, S V-ki mają właśnie to do tego. Fajne, że zajebiście chodzą, nie?
No.
Niektórzy mają, czekaj, z dwoma kominami przerobione, nie?
Nie.
Nie? Albo tysiąc, a tysiące nie są?
Tysiące mają dwa kominy.
Tysiące, to po jak tysiąc musi chodzić?
Tysiące mają dwa kominy.
Tysiąc musi zajebiście chodzić. <laughs> Jak kurde, zajebisty jest ten dźwięk. Jakby tak quad chodził, to by było zajebiście.
W tym roku będzie się działo wiele więcej. Widzimy się już wkrótce.
Subskrybujcie nasz kanał i pierdolnijcie dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco.